Dzień dwudziesty czwarty rekolekcji przygotowujących do aktu całkowitego oddania się Matce Bożej. Modlitwa do Ducha Świętego. Duchu Święty, przyjdź. Oświeć mrok umysłu. Porusz moje serce. Pokaż drogę do Jezusa. Pomóż pełnić wolę Ojca. Duchu Święty, przyjdź. Maryjo, któraś najpełniej przyjęła Słowo Boże, prowadź mnie. Duchu Święty, przyjdź. Rozważanie dnia. Odnawiam i potwierdzam przymierze Chrztu Świętego. Posłuchajmy najpierw Słowa Bożego z pierwszego listu świętego Piotra. Wy jesteście wybranym plemieniem, królewskim kapłaństwem, narodem świętym, ludem na własność nabytym, abyście ogłaszali dobroć tego, który was wezwał z ciemności do swojego przedziwnego światła. I jeszcze fragment z Księgi Powtórzonego Prawa. Bo wy jesteście ludem poświęconym Panu, Bogu swemu. Was wybrał Pan, byście się stali ludem będącym Jego wyłączną własnością pośród wszystkich narodów, które są na ziemi. Kochać to znaczy oddać wszystko. Jan Apostoł napisze o Jezusie: umiłowawszy swoich na świecie, do końca ich umiłował. Do końca nas umiłował. Przymierze Chrztu Świętego jest objawieniem miłości, która kocha do końca. W Chrzcie Świętym Bóg dał nam wszystko, czyli całego siebie. Nie ma większej godności niż godność, jaką otrzymaliśmy na Chrzcie Świętym. Jak napisał ojciec Jacek Salij, również ksiądz, biskup czy papież nie otrzymują od Boga większej godności niż ta, jaką otrzymali na chrzcie. Po prostu większej godności niż dar przebóstwienia człowieka nie można już otrzymać.
A w katechizmie Kościoła katolickiego czytamy: skutek chrztu lub łaski chrzcielnej jest bardzo bogatą rzeczywistością. Obejmuje ona odpuszczenie grzechu pierworodnego i wszystkich grzechów osobistych, narodzenie do nowego życia, przez które człowiek staje się przybranym synem Ojca, członkiem Chrystusa, świątynią Ducha Świętego. Przez fakt przyjęcia tego sakramentu ochrzczony jest włączony w Kościół, ciało Chrystusa i staje się uczestnikiem kapłaństwa Chrystusa. Chrzest wyciska w duszy niezatarte duchowe znamię, charakter, który konsekruje ochrzczonego do uczestniczenia w chrześcijańskim kulcie religijnym. I dalej katechizm: chrzest konsekruje ochrzczonego, a to oznacza, że od tej chwili należymy do Boga w sposób pełny, całkowity, totalny. Do każdej ochrzczonej osoby Bóg mówi: jesteś cały mój, jesteś cała moja, wyciskając na duszy ludzkiej niezatarte znamię, pieczęć miłości. Jednak to nie wszystko. W Chrzcie Świętym Bóg mówi do każdego jeszcze inne, potężne w skutki słowo. Jestem cały Twój. Chrzest daje nam uczestnictwo w życiu Boga. Żyć pełnią łaski chrztu oznacza zostać przebóstwionym, czyli całkowicie zjednoczonym z Bogiem. Dlaczego akt poświęcenia się niepokalanemu sercu jest tak ważny? Ponieważ Maryja jako jedyne stworzenie wykorzystała w pełni łaskę całkowitego poświęcenia Bogu. Należała do Boga w sposób pełny i dlatego stała się pełna łaski. Święty Jan Paweł drugi tak o tym napisał. Wśród wszystkich osób poświęconych bez reszty Bogu, ona jest pierwsza, ona, dziewica z Nazaretu, jest też najpełniej Bogu poświęcona, najdoskonalej konsekrowana. Jej miłość oblubieńcza osiąga szczyt w boskim macierzyństwie z mocy Ducha Przenajświętszego. Ona, która jako matka nosi Chrystusa w swych ramionach, równocześnie najdoskonalej wypełnia Jego wezwanie: pójdź za mną.
W Maryi nasze poświęcenie Bogu osiąga swoją pełnię. Przez akt poświęcenia się niepokalanemu sercu Maryi wchodzimy w pełnię łaski, która została nam udzielona w sakramencie Chrztu Świętego. W Chrzcie Świętym Bóg mówi do ciebie: jestem cały Twój, a Ty jesteś cały mój. Jestem cały Twój, a Ty jesteś cała moja. Odnawiam i potwierdzam przymierze Chrztu Świętego, to znaczy powiedzieć: Boże, przyjmuję Ciebie i zgadzam się należeć całkowicie do Ciebie. Zgadzam się być cały Twój. Zgadzam się być cała Twoja. To, czym jest długość, szerokość i głębokość łaski chrztu, w niezwykły sposób wyraża modlitwa duszy rozmiłowanej autorstwa świętego Jana od Krzyża. Niech ta modlitwa poprowadzi nas dalej w tych rozważaniach. Święty Jan od Krzyża napisał: Któż może się uwolnić ze swej nędzy i nicości, jeśli Ty go nie podniesiesz do siebie czystością Twej miłości, o Boże mój? Jakże się może podnieść do Ciebie człowiek zrodzony w nędzy, jeśli go Ty nie podniesiesz tą ręką, którą go stworzyłeś? Nie pozbawisz mnie, o Boże mój, tego, coś mi dał w Twym Synu, Jezusie Chrystusie, w którym mi dałeś wszystko, czego pragnę. Dlatego raduję się, bo nie zawiedziesz mej ufności. Czemu więc, duszo moja, jeszcze się ociągasz, gdy już teraz możesz kochać całym sercem swego Boga? Moje są niebiosa i moja jest ziemia. Moje są narody, moi grzesznicy i sprawiedliwi. Aniołowie są moi. Matka Boża jest moja. Wszystkie rzeczy są moje i sam Bóg jest moim i dla mnie, gdyż Chrystus jest mój i wszystek dla mnie. Czemu więc, duszo moja, jeszcze się ociągasz i czemu jeszcze szukasz? Wszystko jest Twoje i wszystko dla Ciebie. Amen.
Lektura duchowa z traktatu świętego Ludwika Marii Grignion de Montfort. Powiedziałem, że przedstawione nabożeństwo można by bardzo dobrze nazwać doskonałym odnowieniem ślubów lub przyrzeczeń złożonych na Chrzcie Świętym. Każdy chrześcijanin przed Chrztem Świętym był niewolnikiem szatana, bo do niego należał. W sakramencie Chrztu Świętego osobiście albo przez swoich rodziców chrzestnych wyrzekł się uroczyście szatana, jego pychy i dzieł, a obrał sobie Jezusa Chrystusa za mistrza i wszechwładnego Pana, by jako niewolnik z miłości do Niego należeć. Na tym właśnie polega to nabożeństwo. Człowiek wyrzeka się szatana, świata, grzechu i siebie samego i oddaje się całkowicie Jezusowi przez ręce Maryi. Czyni on nawet więcej, bo w czasie Chrztu Świętego neofita mówi zwykle cudzymi ustami przez ojca chrzestnego lub matkę chrzestną, a więc oddaje się Jezusowi przez pośrednika. Natomiast w nabożeństwie, o które tu chodzi, składamy ofiarę z samych siebie osobiście, dobrowolnie, z pełną świadomością. W sakramencie Chrztu Świętego człowiek nie oddaje się Jezusowi przez ręce Maryi, przynajmniej nie wyraża tego słowami. Nie oddaje również Jezusowi wartości swych dobrych uczynków. Po Chrzcie Świętym zachowujemy zupełną swobodę ofiarowania naszych dobrych uczynków lub ich zatrzymania dla siebie. Natomiast przez przedstawione nabożeństwo wyraźnie oddajemy się Panu Jezusowi przez ręce Maryi i ofiarujemy Mu wartość wszystkich naszych dobrych uczynków. W czasie Chrztu Świętego, mówi święty Tomasz, przyrzekają ludzie wyrzec się szatana i jego pychy. Przyrzeczenie to, jak mówi święty Augustyn, jest największe i najuroczystsze. To samo mówią kanoniści. Najwyższym ślubem jest ten, który składamy na Chrzcie Świętym. Lecz któż dochowuje owego uroczystego ślubu? Kto dotrzymuje wiernie obietnic Chrztu Świętego? Czyż większość chrześcijan nie sprzeniewierza się wierności obiecanej Chrystusowi na Chrzcie Świętym? Skąd pochodzi to ogólne rozprężenie moralne, jeśli nie stąd, że żyjemy zapominając o obietnicach i zobowiązaniach Chrztu Świętego i że mało kto osobiście zatwierdza i odnawia przymierze z Bogiem, zawarte przez rodziców chrzestnych? Prawda jest tak oczywista, że synod w Sens w osiemset trzydziestym dziewiątym roku, zwołany by zaradzić wielkiemu wśród chrześcijan rozprzężeniu, orzekł, iż główna przyczyna zepsucia obyczajów tkwi w ogólnym zapomnieniu i zaniedbaniu zobowiązań złożonych na Chrzcie Świętym.
To też wspomniany synod nie znalazł lepszego środka dla zaradzenia tak wielkiemu złu nad ten, by pobudzać chrześcijan do odnawiania ślubów i obietnic Chrztu Świętego. Katechizm Soboru Trydenckiego napomina proboszczów, by przypominali i nauczali wiernych, że są oni związani z naszym Panem Jezusem Chrystusem i Jemu poświęceni jako niewolnicy, swojemu Odkupicielowi i Panu. Skoro więc i sobory, i ojcowie Kościoła, i doświadczenie pokazują nam, że najlepszy środek przeciw rozprzężeniu moralnemu wśród chrześcijan polega na tym, by im przypominać zobowiązania Chrztu Świętego i zalecać odnawianie złożonych ślubów, czyż nie jest właściwe uczynić to w sposób doskonały poprzez omawiane tu nabożeństwo, poświęcając się Panu naszemu przez Jego Najświętszą Matkę? Powiedziałem w sposób doskonały, gdyż przy wspomnianym ofiarowaniu się Panu Jezusowi posługujemy się środkiem najdoskonalszym, mianowicie Najświętszą Dziewicą. Traktat o prawdziwym nabożeństwie do Najświętszej Maryi Panny, numery od sto dwadzieścia sześć do sto dwadzieścia dziewięć. Z dzienników Alicji Lenczewskiej. Mówi Pan Jezus: Szaleństwo miłości wyzwoli moc moją, jaką w Tobie złożyłem. Każdemu dałem w sakramencie chrztu i bierzmowania ogromną moc. Tylko miłość i wierność może ją uaktywnić. W miłości zawarta jest nieskończona moc. Miłuj, a będziesz mocarzem i żadne zło nie oprze się Tobie. Świadectwo numer sześćset czterdzieści trzy. To, co zapisujesz, jest po to, aby ludzie zrozumieli, że ja chcę mówić do każdego, by pokierować nim, ustrzec od zła i wprowadzić na drogę zbawienia, że jestem przy każdym człowieku w każdej chwili jego życia, że trzeba pragnąć mnie usłyszeć, słuchać i wykonywać to, co wskazuję, pragnąć żyć według pouczeń moich. Nie jesteś osobą wyjątkową, jesteś jak wielu, słaba, wplątana w układy tego świata, z których cię wyprowadzam do życia wiecznego dzięki temu, że chcesz mnie słuchać i być mi posłuszna. W przeciwnym razie ginęłabyś jak inni w grzechu i upadku, jak ginęłaś wielokrotnie, zanim serce twoje zwróciło się do mnie. Słyszenie w sercu mojego głosu nie jest darem nadzwyczajnym, wyjątkowym. Każdy go otrzymał w Chrzcie Świętym i każdy może rozpoznać pouczenia moje, jeśli będzie ich pragnął i oczekiwał, jeśli będzie usiłował żyć według nich. Wtedy dam obfitość wielką, bo jestem Ojcem kochającym i troszczącym się o zbawienie każdego dziecka mojego. Za każdego przecież oddałem życie moje na krzyżu, aby ocalać, aby prowadzić, aby zbawić. Słowo pouczenia. Numer pierwszy.
Światło Matki Bożej. Święty Paweł pisze, że Bóg wybrał nas, abyśmy byli święci i nieskalani przed Jego obliczem. Słowo nieskalani to w oryginale to samo słowo, którego używamy na określenie Maryi poczętej bez grzechu. Święty Paweł mówi więc, że Bóg pragnie, abyśmy byli niepokalani. Ta sama myśl zawarta jest w modlitwie godzinek o niepokalanym poczęciu Najświętszej Maryi Panny, w których na końcu modlimy się: Boże, któryś przez niepokalane poczęcie Najświętszej Panny godne Synowi swemu przybytek zgotował, Ciebie prosimy, abyś przez wstawiennictwo tej, którąś dla przewidzianej śmierci tego Syna od wszelkiej zmazy zachował, nam niepokalanymi przyjść do siebie dozwolił. Przez chrzest w niezwykle głęboki sposób łączymy się z łaską niepokalanego poczęcia Maryi. Maria w Lourdes mówi: jestem niepokalane poczęcie, wyrażając w ten sposób, że ta łaska uczyniła ją tym, kim jest. Gdybyśmy nigdy nie wyparli się łaski chrztu i trwali w świętości, która została nam w nim udzielona, i my moglibyśmy powiedzieć: jestem chrztem świętym. To znaczy chrzest święty uczynił mnie tym, kim jestem. Różnica między nami a Maryją jest jednak taka, że Maryja nigdy się nie wyparła udzielonej jej łaski. Żyła nią w każdej chwili swojego życia. Nigdy nie zapomniała o tym, kim jest dzięki tej łasce. Droga powrotu do źródła. Jak wrócić do tej pełni łaski, od której się tak bardzo oddaliliśmy? Przez nawrócenie, które wyraża się przez pokutę. Pokuta jest drogą, przez którą nawrócone serce wraca do pierwotnej czystości. Możemy teraz lepiej i głębiej zrozumieć, dlaczego we wszystkich swoich objawieniach Maryja wzywa do pokuty. Tak też wielu świętych rozumiało symboliczne znaczenie osób Jana i Magdaleny, którzy stali pod krzyżem razem z Maryją. Jan to czystość, a Maria Magdalena to pokuta. Anna Katarzyna Emmerich, która otrzymała objawienie dotyczące męki Pana Jezusa, pisze, że duszą, która kochała Jezusa najbardziej po Maryi, była właśnie Maria Magdalena. Tereska od Dzieciątka Jezus pisała w Dziejach duszy: nie spotyka się duszy czystej, która by kochała bardziej niż dusza pokutująca. Wszyscy utraciliśmy pierwotną pełnię łaski, którą otrzymaliśmy w chrzcie. I wszyscy możemy ją odzyskać przez pokutę.
Wezwanie dnia.
Autor traktatu o doskonałym nabożeństwie do Najświętszej Maryi Panny, święty Ludwik, nosił nazwisko Grignon. Dodał jednak do niego de Montfort. Czy wiesz dlaczego? Montfort to nazwa miejscowości, w której święty Ludwik został ochrzczony. Chrzest był dla niego tak ważny, że nazwę miejscowości, w której przyjął chrzest, włączył do swojego nazwiska. Wiedział, że przez chrzest stał się nowym stworzeniem i chciał to godnie uczcić. Zapraszamy Cię dziś, aby zapisać w kalendarzu datę swojego Chrztu Świętego i od tego roku świętować ten dzień jako najważniejsze, osobiste święto w roku, dzień Twoich nowych narodzin. Zacznij już dziś planować i spisywać pomysły na to, w jaki sposób możesz uczcić dzień rocznicy swojego Chrztu Świętego. Zapisz dziś na swojej kartce jako pieczęć tego dnia rekolekcji kolejne słowa. Odnawiam i potwierdzam przymierze Chrztu Świętego. Światło słowa z księgi proroka Izajasza. Nie lękaj się, bo cię wykupiłem. Wezwałem cię po imieniu. Tyś moim. I z księgi Pieśni nad Pieśniami. Mój miły jest mój, a ja jestem jego. Mały wieczernik modlitwy. Modlitwa odkrywa w nas to, co najgłębsze, dlatego im bardziej się modlimy, tym bardziej stajemy się sobą. Znajdź dziś od pięciu do piętnastu minut na modlitwę osobistą w ciszy. Módl się tak, jak cię poprowadzi twoje serce. Możesz trwać w ciszy, możesz rozmawiać z Jezusem, zadając konkretne pytania. Możesz zaprosić Maryję i modlić się w jej obecności. Pamiętaj, czas osobistej modlitwy to najważniejszy czas tych rekolekcji. Na koniec zabierz słowo. Wybierz z tego dnia jedno zdanie, myśl lub słowo, które najbardziej cię dotknęło i rozważaj je w swoim sercu nieustannie, aż do następnej medytacji. Czyń tak jak Maryja, która zachowywała te sprawy w swoim sercu i rozważała je. Dziękczynienie. Podziękuj Panu Bogu, odmawiając trzykrotnie modlitwę. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Na koniec tej dwudziestej czwartej medytacji przyjmijmy Boże błogosławieństwo. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.